Cześć! Hello, hello! Cześć bezcukrowi i bezcukrowe dziewczyny, bezcukrowe chłopaki. Próbuję mnie znaleźć. Krzywo kamerka. Mam taki nowy sprzęt do trzymania kamerki. Takie łapy. No i trochę lepiej działa. W sensie, że nie muszę ustawiać piramidek z pudełek, <clears throat> żeby ustawić sobie telefon. Cześć Ewelina, cześć Grażyna, cześć Asia. O, poszło. Fajnie. Chciałabym jeszcze sama siebie znaleźć. Byłoby super. Gdyby nie to, że mi córka skasowała aplikację Facebooka w telefonie i przez przeglądarkę się zalogowałam. Zobaczymy, co z tego wyniknie. <laughs> Asia, cześć, dawno mnie nie widziałaś, akurat. Asia się droczy, <laughs> bo wczoraj był, widziałyśmy się oczywiście. I no, bo miałyśmy niespodziankowy live dla kursantek naszych z bezcukrowej dychy. Zrobiłyśmy im po prostu, no, niespodziankę. Niespodziankę. Czekajcie, bo jednak chyba nie uda mi się obejrzeć w aplikacji. Muszę coś zainstalować. Cześć Emilia. Cześć dziewczyny. Słuchajcie, tam były pytania pod tym live'em, na które ja bym chciała odpowiedzieć w pierwszej kolejności, tylko że coś mi się dzieje. <laughs> Coś mi się dzieje. Czekajcie sekundkę. Wy w międzyczasie możecie też już pisać swoje pytania. No słowo daję. Słuchajcie, po prostu złośliwość. Cześć Dorota. Złośliwość rzeczy martwych. O, już jest 10 komentarzy. Nie mogę wyświetlić w przeglądarce. Słuchajcie. Diruriru. Diru fariru. Przyjdzie mi po prostu poprosić, żeby ktoś, żeby mogła przeczytać pytania, jakie są zapisane pod tą zapowiedzią transmisji. Ktoś mi je musi teraz przekopiować, więc miałabym taką wielką prośbę. Tam były dwa pytania na samym początku, jeszcze zanim zaczęłyśmy, zanim zaczęłam transmitować, były dwa pytania. I Karola, jeżeli jesteś tam po tej drugiej stronie, to bardzo bym miała taką prośbę, żebyś mi je przekopiowała po prostu.
Bo nie mogę niestety ich odczytać, nie mając aplikacji Facebooka na tym drugim telefonie. A kompletnie zapomniałam, że mi Julka skasowała tę aplikację i nie będę mogła z niej się posiłkować. Dobra, słuchajcie, rozbieg długi, <laughs> bo tutaj zawiesiłam się na tej apce. Poleciały serduszka, dziękuję bardzo. Oficjalnie się przedstawię i przejdę do meritum, żeby już nie przedłużać bardziej. Witajcie bezcukrowi, bezcukrowe, witajcie rękodzielniczki i rękodzielnicy na naszym cotygodniowym live Q&A, w którym odpowiadam na pytania dotyczące sprzedaży i promocji rękodzieła. Ja się nazywam Małgorzata Sowa, jestem właścicielką marki rękodzielniczej Pillow Design. Po drugiej stronie kamerki czuwa moja siostra Karolina Mackiewicz, która też jest właścicielką marki rękodzielniczej Shoot the Sparrow. Wspólnie prowadzimy również stacjonarny butik z ekskluzywną biżuterią ślubną, z naszym rękodziełem. I prowadzimy ten projekt Biznes bez cukru, w którym dzielimy się naszą wiedzą, naszym doświadczeniem z zakresu prowadzenia i budowania marki handmade. I to jest taki cotygodniowy, zupełnie darmowy live dla każdego rękodzielnika, który chciałby rozwinąć swoją pasję, który chciałby przekuć ją w jakieś sensowne zarobki. I podczas tych spotkań odpowiadam na Wasze pytania dotyczące promocji sprzedaży rękodzieła, także jeżeli macie jakieś pytanie, to piszcie je w komentarzu. Ja sobie zerknę, czy mi ktoś przekopiował te dwa pytania, które tam były. Ewelina, no po prostu na Ciebie zawsze można liczyć. Ewelina przekopiowała, pyta, czy to te dwa pytania wyżej chodziło. Tak, dobra, słuchajcie, to odpowiadam na pierwsze. Kasia Darul zadała takie pytanie. Przepraszam. Tak. Napisała, że mam propozycję sprzedaży swoich wyrobów, biżuteria sutasz w sklepie internetowym z odzieżą dla kobiet. Umowa będzie tu dla mnie zabezpieczeniem, ale mam pytanie, jak rozwiązać i które rozwiązanie będzie lepsze według Was, jeśli chodzi o wystawienie produktów? Komis, czyli wystawiam towar, a kasę dostaję, jak coś się sprzeda, czy na zasadzie, że ja mam towar i ja dbam o zdjęcia i ja to wysyłam. Może znacie jeszcze jakieś inne sposoby rozwiązania takiej współpracy. Oczywiście biżuteria będzie sygnowana moim znakiem i będzie możliwość wykonania zamówień indywidualnych po przekierowaniu klienta do mnie. Wszelkie uwagi mile widziane. Na live nie będę, ale obejrzę później. Kasiu, tak? Jeżeli to jest sklep internetowy, to tak naprawdę jedna i druga opcja koniec końców jest dla Ciebie bardzo podobna, dlatego że No nie wiem, czy... Znaczy, może źle powiedziałam. Wydaje mi się, że właściciel sklepu internetowego niechętnie będzie chciał kupić wirtualnie Twoje produkty. I jeżeli tutaj kwestia jest taka, że współpracujesz z sklepem online, dla którego w wirtualnych półkach pojawi się Twoje rękodzieło, to możesz z nim współpracować. Ta zasada komisowa, o której piszesz, ona będzie działała troszkę jak współpraca z galerią internetową, dlatego że w galeriach internetowych też dostaje się pieniążki po sprzedaży i w rozliczeniu raz na miesiąc. Takie rozliczenie, jeżeli nie potrzebujesz pieniędzy jakby tak na bieżąco z każdej pary od razu, bo takie sytuacje też bywają, jest o tyle wygodniejsza, że dostajesz jeden rachunek na przykład w miesiącu za prowizję. Masz jedną do zaksięgowania, masz jeden dokument w miesiącu, na którym są wszystkie sprzedaże, które się dokonały. Jeżeli będzie to rozliczenie za sztukę, to będziesz po prostu miała więcej papierologii, a to się będzie łączyło bezpośrednio z większym, prawdopodobnie większym kosztem u księgowego, chociaż nie wiem, na jakich zasadach rozliczasz się z księgowym, czy z księgową, czy od ilości dokumentów, czy jakieś tam są widełki. W każdym razie organizacyjnie, jeżeli to jest online'owo, to dla Ciebie wygodniej będzie rozliczać się raz w miesiącu, żeby ta faktura była jedna i ta sprzedaż była jedna, jakby w cudzysłowie jedna. Natomiast jeśli potrzebujesz takiego dopływu gotówki jakby stale na co dzień, no to możesz się umówić na płatność po każdej sprzedaży. Na początek ja bym trzymała swoje rzeczy u siebie, szczególnie jeżeli to jest nowa marka, szczególnie jeżeli to jest osoba, z którą jeszcze nie współpracowałaś. Dlatego, że osoby, które nigdy nie sprzedawały rękodzieła, bardzo często nie wiedzą, jak bardzo ważne jest na przykład przechowywanie, jak bardzo ważne jest umiejętne spakowanie. Chyba że masz możliwość się spotkać, pokazać, jak to spakować, gdzie wstążeczka, gdzie coś tam dodajesz. Jeżeli to ma być sygnowane Twoją marką, to wszystko jest ważne i szczególnie jeżeli jesteś na etapie takim budowania swojego wizerunku, te paczki, to jak one będą wyglądały, to w jakim stanie, w jakim opakowaniu, jak dostaje je klient, jest dla Ciebie bardzo ważne. I jeżeli masz możliwość przeszkolenia, czyli pokazania tej osobie, w jaki sposób pakować i wysyłać Twoje produkty i jesteś pewna, że ona nie zrobi Ci takiego numeru, że na przykład ma bardzo dużo pracy dzisiaj i ponieważ ma tak dużo pracy, nie zdąży ładnie zapakować, więc wsadzę po prostu jakkolwiek, żeby tylko dotarło, no to okej.
Aczkolwiek wydaje mi się, że na samym początku potraktowałabym tę współpracę jak współpracę z galerią online, gdzie Ty masz kontrolę nad tym, jak wygląda Twój produkt, w jakim terminie jest wysłany i jak zostaje zapakowany. Bo sprawa wygląda troszeczkę inaczej, jeżeli mamy do czynienia z butikami stacjonarnymi, gdzie klient kupuje widząc rzecz, która jest, no tam to musi fizycznie być. Natomiast jeżeli jest to galeria internetowa i klient będzie kupował na podstawie zdjęcia, ja nie widzę powodu, dla którego miałabyś Ty wysyłać swoje produkty tej osobie, no chyba że tak bardzo nie masz czasu na przykład na to, żeby sama pakować i żeby się tym zająć. Aczkolwiek byłabym podwójnie tutaj taka czujna, jeśli chodzi o to pakowanie, bo wiem, jak to wygląda, jeżeli masz swój biznes, swoje oczko w głowie, swoje małe biznesowe dziecko, ono zawsze będzie numerem jeden i zawsze ta współpraca taka z dodatkowymi markami będzie numerem dwa, więc jako właściciel takiego biznesu zawsze na pierwszym miejscu postawi zadowolenie z własnego produktu i prędzej się zatroszczy własnym produktem. To jest naturalne, każdy z nas na pierwszym miejscu postawi swoją własną markę, a dopiero te marki kolejne. I żeby nie było takiej sytuacji, w której po prostu z braku czasu, nie ze złośliwości i z niechęci, tylko ze zwykłego takiego przerobienia, zmęczenia i braku czasu, Twoje paczki nie będą spełniały Twoich standardów jakości, jeśli chodzi o opakowanie, jeśli chodzi o to, jak one będą wysyłane i w jakim terminie tym klientom. Dorota. Cześć dziewczyny, mi po ostatniej imprezie plenerowej nasuwa się pytanie, jak wszystkie lub prawie wszystkie achy i piękne słowa pokierować, aby powstała transakcja kupna sprzedaży. Jaki materiał polecacie, jeśli chodzi o techniki sprzedaży i czy do Waszych modułów jest jeszcze dostęp, to znaczy można je sobie jeszcze wykupić? Właśnie miałam mówić, <laughs> jeśli chodzi o zasoby, to oczywiście mamy moduł sprzedażowy. Dziewczyny, które byłyście na bezcukrowej dysze w module 8 albo 9, nie pamiętam, który moduł był w którym module omawiałyśmy techniki sprzedaży. Napiszcie Dorocie, czy było warto i czy to był fajny moduł. Mówię tak na pewniaka, bo wiem, że był fajny, dziewczyny były zadowolone, więc oczywiście polecam naszą bezcukrową dychę i nasz moduł o sprzedaży. Aczkolwiek jeśli będziesz się zastanawiała nad zakupem tego modułu sprzedażowego, to rozważ dwa moduły, dlatego że w jednym module omawiamy lejek sprzedażowy, a w drugim module omawiamy już proste, czyste techniki sprzedażowe, czyli to, co robić z klientem, jak już on przyjdzie, jak już nauczymy się go w tym lejku jakby do siebie kierować i co mu mówić, właśnie mamy tam. Taka prosta zasada, którą Ci mogę teraz powiedzieć, pierwsza, którą możesz wykorzystać, to jest to, żeby robić wszystko, żeby z klientem rozpocząć rozmowę.
I pozwolić mu mówić. Głównym zadaniem sprzedawcy jest słuchać, a dopiero potem mówić. Pozwolić się klientowi otworzyć w rozmowie na stoisku, to jest już naprawdę połowa roboty, jeśli chodzi o sprzedaż. Nie wiem, co sprzedajesz, jakie to są produkty. Zawsze warto w jakiś sposób spróbować nawiązać taką konwersację. Same ochy i achy, okej. To fajnie, to znaczy, że Twój produkt jest estetyczny, jest ładny, przyciąga oko, pociągnąć to dalej. Tylko nie pytaniem, w czym można pomóc, bo to jest pierwsze zamykające pytanie, które może spaść na klienta. To pytanie już od lat nie działa. W czym mogę pomóc, a czy może Pani w czymś pomóc? Takie pytania wykreślamy w zasadzie z naszego słownika, dlatego że klienci przez lata nadużyć tych wyrażeń w sklepach są już na nie uczuleni i nie reagują na nie pozytywnie. Wręcz przeciwnie, negatywnie. Klient lubi mieć kontrolę nad tym, co się dzieje i trzeba tak poprowadzić tę rozmowę, żeby klient miał tą kontrolę, żeby fizycznie miał poczucie, że sprawuje kontrolę nad tym procesem zakupowym, żeby miał takie poczucie, że on w każdej chwili oczywiście się może wycofać, że wcale nie rozmawiacie o sprzedaży. Jak do nas klientki przychodzą na stoisko, to pytamy na przykład, czy jest już wybrana suknia ślubna, ponieważ wiemy, że to pytanie otworzy nam klientkę na opowiadanie o swojej ślubnej stylizacji i z tego opowiadania będzie nam już bardzo łatwo przejść do rozmowy o biżuterii ślubnej. Pomyśl, jakie Ty możesz zadać pytanie, które otworzy Ci tego klienta na stoisku, czy tą klientkę, nie wiem, czy to są kobiety, czy mężczyźni, i pozwoli jej jakby mówić. A Ty po prostu na początku słuchaj, a potem postaraj się tą rozmowę w sposób płynny przekierować na swoje produkty. Wiola podpowiada, że live'y nie chodzą w przeglądarce, tylko w aplikacji. Ewelina, tak, to były te dwa pytania. Kama mówi cześć, cześć. Maja Z. Woźniak. Mam pytania dwa. Czy za zamówienia na CITO pobieracie większą kwotę i przy zamówieniach takich ekstra pobieracie całość kwoty z góry, czy zaliczki, zadatki? Nie, to znaczy tak, nie pobieramy ekstra za zamówienia na CITO. Każdej klientce mówimy, że czas oczekiwania jest tyle, a tyle tygodni. I w przypadku, gdy dzięki temu, że nasza minimalny czas realizacji zamówienia to jest 3 tygodnie, choć w tym momencie już 4, bo mamy 64 zamówienia czekające do realizacji, więc nam się im bliżej sezonu ślubnego, a on zaraz wybuchnie, ten sezon ślubny, tym nam ten czas się wydłuża. Mówimy nawet w międzysezonach ślubnych, kiedy nie mamy absolutnie w ogóle jakby za dużo pracy. Ten czas realizacji zamówienia to jest 3 tygodnie. I to po pierwsze jest po to, żebyśmy na spokojnie miały czas zrealizować to zamówienie, a po drugie, że w razie jak wpadnie zamówienie na cito, my sobie możemy poprzesuwać te zamówienia, które nie są tak bardzo pilne i na które jeszcze klientki mogą poczekać. Więc takie zamówienia na cito po prostu sobie wciskamy w kolejkę, bo taki mamy termin realizacji, który pozwala nam na to, żeby dołożyć sobie coś do tej kolejki i na spokojnie wyrobić się i z jednym, i z drugim. Jeśli chodzi o zapłatę za zamówienie, to praktykujemy zadatek, jeżeli widzimy po klientce, że nie do końca nam ufa. Też lubimy sprawiać, żeby nasze klientki czuły się bardzo komfortowo, więc jeżeli w rozmowie gdzieś między zdaniami wypływa taki choćby szczątkowa wątpliwość, bo to jest pierwszy kontakt, bo nigdy wcześniej nas nie widziała, bo nie obejrzała żadnej naszej publikacji, bo nie polecił jej nikt, tylko ona po prostu wygooglała to i to jest taki pierwszy zimny kontakt tej klientki z naszą marką. Proponujemy zadatek. Zadatki mamy jakby sztywne, to jest zawsze 100 zł, niezależnie od tego, czy zamówienie jest na 180 czy na 580. 100 zł to jest taki zadatek, który standardowo bierzemy, aczkolwiek 90% naszych zamówień jest płatne w całości z góry. Przewijam dalej. Bożena coś wie, ale ja nie wiem co. Aga, oglądacze często chwalą moje produkty, ale nie kupują, twierdząc, że to jest fajne, ale na prezent. Czy coś robię źle? Czy mam zły produkt? Nie, przychodzą po prostu do Ciebie nie Twoi klienci. Jeżeli masz sporo takich klientów, którzy mówią, że super, że fajne, to tam aż się prosi na dopowiedzenie, ale nie dla mnie, co Ci sugeruje natychmiast, że to nie jest Twój klient. To on przyszedł przypadkiem, on się przechadzał i zobaczył coś mu przyciągnęło, to robisz kolorowe rzeczy, więc one bardzo łatwo przyciągają uwagę i bardzo łatwo przyciągają ludzi na stoisko. To jest z jednej strony super, bo przyciągasz, a z drugiej strony przyciągasz po prostu bardzo dużo ludzi i nie zawsze przyciągasz swojego klienta tym, bo oni w pewnej odległości pewnie zauważają po prostu kolory i podchodzą bliżej, żeby zobaczyć, co to, a kolorowe czapki, a to nie dla mnie, ale ładne. Więc to taki pierwszy taki wniosek, to jeżeli klient mówi, że jest ładne, kolorowe, ale nie dla mnie, albo ale na prezent, to jest po prostu nie Twój klient, taki człowiek, który w tym nie będzie chodził, choć ludzie, którzy kupują Twoje czapki na prezent, to też są Twoi klienci. To takim klientom możesz powiedzieć, a to zapraszam w odpowiedniejszym czasie, wtedy wizytówka albo ulotka i zapraszasz na stronę internetową, czy zapraszasz na kolejną imprezę, bo na przykład już wiesz, że przed Bożym Narodzeniem będziesz brała udział w lokalnym kiermaszu bożonarodzeniowym na przykład i wtedy to jak po prezent, to zapraszam w listopadzie, również będę ze swoimi czapkami.
Tutaj dziewczyny sobie odpowiadają. Asia, mam takie pytanie, Asia Czarna. Może trochę lekko głupie, ale nie wiem, <laughs> to pytam. Nie ma głupich pytań, Asia. Chociaż nie, są, przepraszam. Ale myślę, że to nie będzie głupie. Czy jeśli dostaję fotki od blogerek, wymiany barterowe lub z jakichś wspólnych sesji, to czy przed wrzuceniem ich... Poczekajcie. Na moje media społecznościowe mogę je przepuścić przez moje filtry, tak aby te fotki były spójne z moim profilem? Czy muszę je publikować takie surowe, jakie dostaję? Czy to jest niemile widziane, albo czy jest jakieś zaburzenie praw autorskich? Zagmatwałam, ale mam nadzieję, że wiesz, o co chodzi. Tak, wiem, o co chodzi, dlatego że my miewamy takie dylematy również. Powiem Ci, że w dużej mierze to zależy od fotografa. Mamy takich fotografów, którzy mają absolutny luz na to, czy przelecimy naszym filtrem. Oczywiście mamy swój własny <laughs> filtr na Instagramie, który jest ulubiony i którym przelatujemy wszystkie zdjęcia, żeby one wyglądały mniej więcej spójnie. I są tacy fotografowie, którzy mają totalny na to luz i oni to rozumieją. Oni to rozumieją, że fotka, która spójnie łączy się z całą kompozycją profilu, wygląda lepiej niż taka, która się absolutnie wyróżnia z tego profilu, więc mają absolutny luz na to. Tym bardziej, że na Facebooku raczej publikuje się zdjęcia takie, jakie fotograf obrobił, takie jak dał. Natomiast są tacy, którzy się kompulsywnie trzymają swojego stylu i nie życzą sobie przelatywania filtrami, dlatego najlepiej jest na samym początku zapytać po prostu. To nie jest pytanie z czapy, to jest często pojawiające się pytanie i lepiej jest się zapytać, niż później po prostu tłumaczyć się z tego, że użyłaś filtra, którego po prostu standardowo używasz u siebie na profilu. Też możesz podpatrzeć sobie, co robią inni, bo zazwyczaj w takich sesjach stylizacyjnych jest więcej niż jedna marka, są inni też i możesz sobie zobaczyć, jak zachowują się inni i zobaczyć, czy ten fotograf reaguje na to. Jeżeli widzisz, że on spoko, przyklepuje, lubi, udostępnia, że ktoś udostępnił, to znaczy, że on ma w ogóle luz na takie filtry. Ale na pewno najprościej, najszybciej i najbardziej klarowną wiadomość dostaniesz, jeżeli po prostu zapytasz fotografa. Zresztą fotografowie też często przelatują swoimi filtrami zdjęcia u siebie dodają jakieś efekty, także Instagram troszeczkę rządzi się swoimi prawami, choćby przez to, że każde zdjęcie w zasadzie kadrujesz sama i fotografowie muszą się z tym pogodzić, że zdjęcia wrzucone na Instagrama, choćby w ten sposób, choćby w sposób taki, że będą skadrowane do kwadrata, są, jakby w nie się ingeruje w sposób naturalny i nie ma innego wyjścia, chyba że masz tak profil, że pomniejszasz, jakby ścieśniasz te zdjęcia i one są w pionie i w poziomie, ale to są, większość zdjęć po prostu jest w kwadracie, więc jeżeli fotografowie przyjmują to, że ich zdjęcia są przycinane z automatu przez Instagrama i godzą się z tym, bo takie są zasady bycia na tym medium, to myślę, że większość dość swobodnie podchodzi do tych filtrów. Ale mówię Ci, najlepiej jakby unikniesz wszelkich niedopowiedzeń, jeżeli po prostu zapytasz. Tworzę biżuterię z haftem. Jestem pod wrażeniem kompetencji Waszych. Biżuterii? <laughs> Dziękuję, już mi pomogłaś. Proszę jeszcze tylko o info, które to te dwa moduły. Chodzi mi o numerki. Ściskam. Dziewczyny, podpowiedzcie Dorocie, które moduły. A, jeszcze pytałaś, do kiedy można dokupić, więc poszczególne moduły bezcukrowej dychy będzie można dokupić tylko do czerwca. I w czerwcu zamykamy w ogóle sprzedaż, bo zaczynamy pracować nad nową edycją kursu, który będzie w przyszłym roku w styczniu. Karolina odpowiada. Natalia odpisuje Asi, że ustala z fotografem. Asia pisze, dzięki, chciałam zapytać fotografa, tylko nie byłam pewna, czy artysty takie pytanie nie obrazi. Myślę, że artysta już nieraz otrzymał to pytanie i myślę, że nawet będzie wdzięczny, że no. Tylko ładnie napisz, że po prostu masz filtr, w którym przelatujesz wszystkie zdjęcia i zależy Ci na spójności swojego profilu i chciałabyś się zapytać, czy to jest ok, czy on to jakby zaakceptuje, że dla spójności profilu Twojego na Instagramie zgadza się na to, żebyś użyła filtra. Czy mam jakieś jeszcze pytanie? Czy już się wypstrykałyście dziewczyny z pytań? A, cały czas patrzę tu, a tutaj nie działa zupełnie, muszę patrzeć tam. Serduszko poleciało, a jak mi miło. Ja mam dalej pazury niezrobione, szok i niedowierzanie. To już ponad tydzień. To się nie dzieje. Czy są jakieś jeszcze pytania? Macie jeszcze jakieś pytania? Jeszcze przewijam. Tu Karola pisze, że numer 8 o technikach sprzedażowych i dodatkowo numer 4 o ewolucji sprzedaży i 5 o ścieżce klienta i lejki sprzedażowe. Piątka i ósemka zdecydowanie, jeśli chodzi o taką czystą, prostą sprzedaż. Czwórka też jest ważna. Generalnie cała dycha jest tak ułożona i to dziewczyny, które wzięły udział w całej bezcukrowej dysze, na pewno to potwierdzą, że jest ona tak ułożona, że bardzo często jedno wynika z drugich. Oczywiście można wywnioskować bardzo dużo z poszczególnych modułów, aczkolwiek ta wiedza zawsze jest pełniejsza i bardziej kompletna, dlatego że ten wcześniejszy moduł zawsze daje podstawy, taką bazę, taki fundament pod kolejny moduł i potem łatwiej jest zrozumieć, dlaczego to działa tak, a nie działa inaczej, bo się miało tą wiedzę z wcześniejszego modułu.
<laughs> Ktoś napisał, bierzcie całe 10, Asia Czarna. <laughs> Asia jest naszą kursantką. Asia jest po całej dysze. Po 10 tak modułach, a w zasadzie to wiecie, że bezcukrowej dychy było modułów łącznie 12, bo był moduł zerowy na naszej grupie, a potem niespodziankowy moduł 11. <laughs> Więc w sumie to powinna być bezcukrowa 12. <laughs> Tak szczerze. Asia pisze, że nie będzie Ci żałować. Dziękuję Ci, Asiu, że no, za Twoje miłe słowa. Jest nam naprawdę podwójnie miło z Karolą. Chyba nie ma dodatkowych pytań. Następny ktoś napisał, Wiola, że najlepiej całą dychę kupić. <laughs> Super dziewczyny jesteście. Naprawdę, bardzo dziękujemy. Słuchajcie, póki nie ma dodatkowych pytań, choć chyba odpowiedziałam i tak na więcej niż 3, ogłoszenia duszpasterskie. W tym tygodniu, bądźcie czujne, w tym tygodniu, Karolina, czy ja się pospieszyłam? Po świętach, przepraszam, bo chyba się jednak nie wyrobimy przed świętami. Zaraz po świętach wielkanocnych rusza nasz blog. Blog bezcukrowy, w którym będziecie miały artykuły po prostu wszystkie w jednym miejscu i nie trzeba będzie scrollować tego Facebooka, żeby przeczytać cały artykuł. Będziecie miały wszystko pod ręką, materiałów będzie dużo i to będzie dużo na start. Tego bloga nie puszczamy łysego, że tak powiem, i pustego. Tam od razu będzie cała masa zasobów. Więc bądźcie czujne i zaraz po Wielkanocy będziemy ogłaszać oficjalne otwarcie bram nowego bloga. I co jeszcze? Na naszej bezcukrowej grupie, grupa Biznes Bez Cukru, kogo jeszcze nie ma, to niech wpada. Ja już to zapowiadałam, ale po prostu wpadł nam 12 moduł grupy. Rozpętało się piekło w zamówieniach ślubnych, <laughs> więc trochę to się przesunęło i przesuwam na po świętach. Warto wejść na grupę, dlaczego, że zaraz po świętach będzie merytoryczny live za darmożkę oczywiście i będę mówiła o takim blogowym SEO rękodzielnika, więc będzie to taki poradnik dla tych z Was, które prowadzą albo mają stronę internetową, albo prowadzą bloga w internetach i opowiem o takich prostych trikach, prostych rzeczach, o których należy pamiętać, żeby ten blog po prostu lepiej się organicznie pozycjonował w Google'ach, żeby działał na Waszą korzyść, żeby był Waszym takim niemym, cichym sprzedawcą już na samym początku tych lejków Waszych sprzedażowych. To nie będzie wiedza z zakresu fizyki kwantowej. Każdy z Was, kto prowadzi nawet bloga na jakimś blogspocie, zaczai, o czym będę mówiła, bo nie będę mówiła o żadnych nie wiadomo jakich rzeczach, na których zresztą ja się nie znam, bo mamy pana programistę, który nam wszystko robi i mamy też tutaj naszą przyjaciółkę Edytę Woźniak, która opiekuje się z kolei stronami tymi, które są na WordPressie. Więc ja się po prostu nie znam, ani Karolina, na kodowaniu, na programowaniu. Natomiast wiemy, co robić z takich prostych, podstawowych rzeczy, żeby blog się naprawdę dobrze pozycjonował. Nasz pilołowy blog pozycjonuje się bardzo dobrze, pomimo tego, że nigdy nie był promowany płatnie. Za po prostu pomocą tych takich prostych narzędzi, prostych rzeczy podstawowych z zakresu SEO, bloga, bardzo dobrze go wypozycjonowałyśmy w Google'ach i on do tej pory przynosi nam naprawdę bardzo dużo klientek, bo jak zaglądamy sobie w Google Analytics, to widzimy, ile jest przekierowań nadal z bloga, pomimo tego, że teraz już nie piszemy tak często jak kiedyś. Kiedyś tam się pojawiały artykuły nawet codziennie, co drugi dzień. <laughs> Zaraz powiem o e-booku. <laughs> Karolina już nie wytrzymała w komentarzach. Ale te e-booki to jej dziecko normalnie, bo przejęła całą robotę ze składaniem, z wymyślaniem okładki, z przygotowywaniem treści. No tak, więc wcale się nie dziwię, że tam przebiera kostkami. Ale skończę o tym live'ie. I live ten będzie na grupie. Grupa Biznes bez cukru. Na pewno damy jeszcze znać, kiedy będzie ten live. Karolina już się wysypała oczywiście w